Siemano, z tej strony PolishSałatka. Dzisiaj wracamy z nowym kontencikiem. Wróciłem z Hiszpanii, byłem tam na wylocie służbowym. Dzisiaj wracamy. Tutaj obejrzę sobie skrót meczu Polska-Arabia. Matko jedyna, obyśmy to wygrali. Nie wiem, nic totalnie. Nie wiem nawet, kto jest pierwszy w grupie. Naprawdę, więc zobaczmy, jak to się wszystko dla naszych rodaków potoczy. Co on tutaj wystawił?
Bronić dostępu do własnej bramki. Aż by się prosiło, żeby dziś było odwrotnie.
Okej.
Nastawić się defensywnie i strzelić kilka goli, ale łatwe to nie będzie, bo gramy z liderem grupy.
Wszystko też podobno, nawet spoko. Polski List Reagin. O, to pewnie on to potem wsadzi na napad z lewym.
Education City Stadium Valerayan. Drugi mecz biało-czerwonych na mundialu w Katarze. Polska, Arabia Saudyjska.
Nie wiem, czy się słyszałem.
Serdecznie witają i Jacek Laskowski.
Marcin Żewłakow. Mecz, w którym musimy pokazać i być przygotowani na pokazanie kilku twarzy w grze.
Te Araby. Alvarez.
Dla mnie zadaniowość i pragmatyzm może nie wystarczyć.
Mohamed Al-Buraik, Albu Abaliani, Abdullah Halamari, Kano, Abdullah Al-Malki, Sami Al-Nai,
Są zmiany w składzie, jest dwóch napastników, zatem odwagi do kreowania i ofensywy nie może zabraknąć. Biało-czerwonym orłom w walce z zielonymi sokołami życzymy meczu wysokich lotów.
Salem Al-Dawsari, Saleh Al-Shafri, Feras Al-Brika.
Po lewej stronie Al-Buraik ścina tę akcję do środka.
O, zaczyna się. Spekulacją. O!
Huknął taki strzał nieprzyjemny.
Ale dobrze to jest.
Krychowiak pojawił się po lewej stronie. Przy nim dwóch rywali.
Krychowiak.
Ma tutaj paru swoich kolegów klubowych.
Krychowiak!
Krychowiak w reprezentacjach.
O, Jezu! Ale tam ładnie
Teraz
Zabrakło kilku, kilku centymetrów, żeby, zdaje się, Piotr Zieliński opanował tą piłkę.
wyjebałem śruteczkę. Aj.
Al-Malki wchodzący tutaj też w tę linię obrony w Arabii.
Znowu Araby. Ale leci. Ale leci.
Kanno, on się przedziera do przodu.
Nie!
Kanno zrobił to z dużą swobodą.
Ale dał fajnie na skrzydło.
Al-Burajkan przełożył na prawą nogę.
I ta...
Kanno Szczęsny, ależ uderzył.
Jaki
Mohamed Kanno ma jedną bramkę w reprezentacji.
Ale brawo, Wojtek.
Strzelił ją w Sewilli na stadionie La Cartuja w towarzyskim meczu z Grecją.
Ale tutaj na takie akcje musimy bardzo uważać.
Kurde, ładnie tak wystawił.
To jest ten piłkarz, do którego w pierwszej kolejności kierowane są piłki i on później dystrybuuje albo podaniem, albo tak jak teraz przetransportował.
Prawą nogą będzie zagrywał, może teraz po stałym fragmencie gry uda się zagrozić bramce Aluwajsa.
Okej. Zieliński z wrzutką. Nie!
Strzał i Aluwajs wyręczony tutaj przez jednego ze swoich obrońców.
Nie ma! Ale tam... Jej. On ładnie strzelił raz z rożnego.
Jedna sytuacja stworzona przez biało-czerwonych po stałym fragmencie gry, ale tak biorąc pod uwagę te ostatnie mundiale, to my głównie po stałych fragmentach gry bramki zdobywaliśmy.
Dobra, Szczęsny też, ale dał ładną tutaj Szczęsny. Też szajn, kolejny strzelił Ale dał między tymi!
Może teraz się uda z gry Cash!
Jest! Nie! Lewy! Co tu się dzieje?
Lewandowski, jeszcze odegranie, gol!
Nie!
1-0, Piotr Zieliński, obejmujemy prowadzenie, Valerayan.
Kur...
Czekaliśmy na tę akcję długo, ale doczekaliśmy się.
Jest!
Strzelamy pierwszego gola na mundialu w Katarze.
Ale tutaj
To była istna męka pańska przez prawie 40 minut. Wynagrodziło nam jednak to, co przed chwilą zobaczyliśmy. I jeszcze raz.
Sorry, że tak się śmiesznie cieszyłem, ale coś z gardłem.
Tu ta strefa, o której często mówiliśmy, po prawej stronie. Cash wykorzystał to od razu szybkim zagraniem do przodu i sam poszedł za tą akcją.
Ale pięknie! Szkoda, że Lewy tego nie strzelił. Kurde, ale jest bramka, pięknie.
I to nic, że tutaj Lewandowski z Aluwajsem bezpośrednio tej piłki w bramce nie ulokował, bo cały czas miał ją pod kontrolą i po asyście Lewandowskiego bramkę zdobywa Piotr Zieliński.
Miejmy nadzieję, że Araby się tutaj nie obudzą teraz.
Strzałem pod poprzeczkę. To wszystko zakończył Piotr Zieliński.
Krychowiak. Lewy! Patrz to!
Świetnie, Krychowiak do Lewandowskiego, idziemy za ciosem, aj, zabrakło, żeby ta piłka troszkę dalej od linii końcowej leciała.
Patrz, jak tam przebiega ładnie! Lewy!
Tam mógłby wtedy zamknąć to wszystko Arkadiusz Milik. Pełna koncentracja, panowie, w tej końcówce pierwszej połowy. Abdulhamid w pole karne, Al-Shehri, przy nim Bielik. Czysto tam nie było żadnych podstaw do tego, żeby gwizdać.
Oj, śmierdzi karnym tu.
Saudyjczycy już po raz kolejny próbują jakąś decyzję na arbitrze wymusić.
Ale nic nie ma. Ej, kurde.
Oj, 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 oj,
Ale chce to sprawdzić
No i VAR,
oj, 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 oj.
arbiter spotkania.
daje VAR, patrz to.
Już mnie nic nie zdziwi na tym turnieju.
Patrz, jaki frajer.
Niech pan uważnie tę telewizję obejrzy.
Nie, no tak jest VAR, to jest karny.
Patrzymy jeszcze raz.
No gdzie?
To jest to.
To jest ten moment.
Gdzie go tu?
Czy to daje podstawy do tego, żeby dyktować jedenastkę?
Co to było? Co to było?
No wydawało mi się, że to z tamtego ujęcia wyglądało trochę bardziej niewinnie.
Ledwo go tu dotknął. No nie, no jak to jest karny, to ja tracę wiarę w FIFA.
Tak, a zwłaszcza tego na przykład w tej chwili, prawda? Karny.
Ja
Nie wierzę,
Rzecz
Polska Arabia,
nie
jasny gwint,
takie gówno.
wierzę.
karny. To kapitan reprezentacji Arabii będzie wykonywał
Walone Araby. Nie no, kocham Arabię. Nie no, nie. Żartowałem.
tę jedenastkę.
Wojtek. Dawaj!
Al-Dawsari, Wojtek, trzymaj się. Obroń tego karnego. Masz wiele fantastycznych interwencji na koncie w klubie, w reprezentacji.
Dawaj, Wojtas!
Teraz też zamuruj tę bramkę. Zatrzymaj Al-Dawsari. Nie ma!
Jest!
Nie ma! Nie ma gola!
Jest! Jest!
Wciąż prowadzimy 1-0.
Jest!
Rzucili się teraz wszyscy biało-czerwoni na Szczęsnego. On ich opędza się od nich, jakby chciał pokazać.
Co tu się dzieje?
Jeszcze nie koniec, jeszcze gramy, ale nie wykorzystała karnego Arabia.
Dobrze, że tego nie strzelił. Pięknie! Pięknie Wojtek dwa razy obronił.
Wojciech Szczęsny, bohaterem, kolejnym bohaterem tej pierwszej połowy.
Pięknie! Czesio miał nosa. Czy nie wiem, dlaczego miał nosa, ale Czesio ma nosa.
Mocny strzał, ale doskonale wyczuł intencję strzelającego.
Dawaj.
Wytrzymał do samego końca.
Pięknie. Ale nieważne.
Podwójna, dobra interwencja, ale się cieszy.
Pięknie, Wojtas.
Pewnego momentu, no można powiedzieć, że Wojtek Szczęsny nie schodzi z pewnego poziomu. Szwecja, Walia. Teraz kolejne doskonałe spotkanie.
Na które ktoś wpadł w Arabii, aby 8 piłkarzy wysłać do Hiszpanii na staż przed poprzednim mundialem.
Arabia teraz lewą stroną. Ale ładnie schodzi do środka.
Uwaga, to nie ma faulu, uwaga, Bereszyński, chaos, Al-Dawsari Szczęsny!
O Jezus! Ej, znowu się walił, żeby znowu nie było. Wywal to. Wywalaj to! Wojtek Szczęsny! Matko, pięknie.
Jeszcze nasze szczęście.
Jezus, I on jest niesamowity.
Fatalna próba sprzed pola karnego, ale zagotowało nam się przed naszą bramką tak prawie z niczego.
Ja pierdzielę, jakie bitki.
Ale trochę bierności teraz w naszym polu karnym. Trochę szamotaliśmy się w tej sytuacji. Całe szczęście, że ten strzał z 16 metra kompletnie nietrafiony.
Kano.
Znowu Araby?
Och, rozegrali ze swobodą tę piłkę.
Ale bitwą. O Jezus!
Al-Dawsari, zagranie w pole karne!
Ej! Ej! Brawo!
Takie szczęście, że huknął w bezpiecznej odległości od bramki Al-Burajkan.
To Wojtek wyciągnął? O stary, co tu się dzieje?
Al-Burajkan to jest ojej, strata,
O Jezus! Brawo! Nie!
naprawiony ten błąd Kiwiora, ale jeszcze się to wszystko zakończyło strzałem.
Kurwa! Ale to znowu strata. Na co?
Mieliśmy znów mnóstwo szczęścia. Czesław Michniewicz wprowadzając Jakuba Kamińskiego.
Masakra, co tu się dzieje?
A musi ożywić skrzydła. Wydaje mi się, że tutaj jest roszada między Frankowskim a Kamińskim, że teraz Frankowski bardziej po lewej stronie, ale szukamy...
Lewy! Ale mu dałeś ładnie!
Lewandowski, Frankowski, Milik jest w świetle bramki, Milik!
Pięknie! Ja jest!
Poprzeczka ratuje Al-Owaisa, mogło być 2-0, tak po tej zmianie szybko wznowiliśmy tę grę i omal nie udało się zaskoczyć rywali.
Ale piękna akcja! Ale ładnie to lewy dał na skrzydło. Frankowski piękna wrzutka. Milik, szkoda, szkoda.
No wymarzone dośrodkowanie dla napastnika ze strony Przemka Frankowskiego.
Kurczę.
Dośrodkowanie mięciutko.
Aj!
Tutaj w świetle bramki ustawiony Arek Milik.
Sultan Al-Ghanam pojawia się na boisku, uwaga!
O! Lewy! Kurde, słupek!
Słupek teraz po strzale Lewandowskiego.
No to pięknie.
Coś nie chce naszemu kapitanowi ta piłka w finałach Mistrzostw Świata wpaść do bramki.
Kolanem! Kolanami na ryj! I słupek.
Rozpędzają się Saudyjczycy w polu karnym. Al-Shehri, uwaga, bo to jest na tym swoim ulubionym miejscu w 16.
Oj, niebezpiecznie. Oni tu lubią strzelać.
Al-Dawsari, strzał celny, obroniony przez Szczęsnego.
O, pięknie. Wojtek Bueno, do poprzeczka. Ja Nie, to jest niemożliwe.
Al-Shehri przed bramką, za nim Al-Burajkan, dobrze grający głową Abdulhamid, Abdulhamid.
Oj, ale się tam darł, gdzie...
Jest interwencja i niecelny strzał na nasze szczęście.
O, ale oni za blisko, no ze strefą, naprawdę.
Niecelny strzał.
O kurwa!
Lewandowski!
Jest!
Lewandowski jest!
Jest!
Ma tę pierwszą bramkę w finałach Mistrzostw Świata! Ma! Trafił kapitan Robert!
Lewy! Lewy!
Jest ten gol, na którego czekaliśmy!
Jest! Kurwa, lewy, jazda!
Czekaliśmy od 4 lat, od pierwszych chwil Roberta Lewandowskiego na Mistrzostwach Świata i to jest 2-0.
Ja pierdzielę, my jesteśmy dobrzy w tą piłkę. Ale mieliśmy emocje na chwilę, dobra, dziękuję wam, trzymajcie się.
Ci, którzy wprowadzili nas do finału.